Cześć ludzie. Witamy na naszym kanale, gdzie odkrywamy najciekawsze tajemnice i odkrywamy ukryte tajemnice, które poruszą Twoją wyobraźnię. Jeśli lubisz trzymające w napięciu historie, zaskakujące odkrycia i zagadki przeczące logice, jesteś we właściwym miejscu. Tutaj znajdziesz fascynujące relacje o tajemniczych artefaktach, niewytłumaczalnych wydarzeniach i ludziach, którzy odważyli się stawić czoła nieznanemu. Od starożytnych obiektów o tajnych mocach, po nadprzyrodzone spotkania zaprzeczające rzeczywistości, nasze historie przykują Twoją uwagę i sprawią, że będziesz niecierpliwy w oczekiwaniu na kolejną tajemnicę. Nie przegap żadnej z tych intrygujących opowieści. Już teraz zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Twoja subskrypcja jest dla nas bardzo ważna i motywuje nas do dalszego dostarczania Ci tych wciągających tajemnic. Co więcej, subskrybując, stajesz się częścią społeczności, która ceni poszukiwanie nieznanego i dreszczyk emocji związany z odkrywaniem ukrytych tajemnic. Dołącz do nas i podziel się tą podróżą z przyjaciółmi i rodziną. Kliknij teraz przycisk subskrypcji i odkryj z nami niewytłumaczalne. Czekamy z niecierpliwością na kolejne filmy. Ranek w mieście Mariana był spokojny i pogodny. Ulice były ciche, oświetlone jedynie światłem latarni ulicznych, które tworzyły długie cienie. Mariana, 29-letnia kobieta o promiennym uśmiechu i zaraźliwej energii, właśnie zakończyła długą i męczącą zmianę w lokalnej restauracji. Nie mogła się doczekać powrotu do zacisza własnego domu, gdzie czekał na nią gorący prysznic i spokojna noc. Szybkim dotknięciem telefonu komórkowego Mariana otworzyła aplikację Uber. Do najbliższego samochodu było zaledwie kilka minut. Siedziała na ławce w restauracji, obserwując światła miasta za oknem i czekając na przyjazd pojazdu. Kierowca potwierdził przejazd, a Mariana odetchnęła z ulgą, wiedząc, że wkrótce będzie w drodze do domu. Powiadomienie aplikacji wskazywało, że samochód nadjeżdża. Chwyciła swoje rzeczy, rozejrzała się ostatni raz i wyszła na chodnik. Samochód przyjechał w ciągu kilku minut. Ciemny sedan, który wyglądał, jakby został niedawno wyczyszczony. Mariana wsiadła do pojazdu ze zmęczonym uśmiechem i usiadła na tylnym siedzeniu. Kierowca przywitał ją serdecznie, a ona poczuła ulgę, że w końcu wraca do domu. Podróż, która zwykle zajmowała około 20 minut, przebiegała pomyślnie. Mariana była rozproszona, korzystała z telefonu komórkowego, wysyłała wiadomości do przyjaciół i organizowała swój harmonogram na następny dzień. Miasto przesuwało się za oknami, z migającymi światłami i nocną rutyną.
Jednak kilka minut później wydarzyło się coś niezwykłego. Mariana zauważyła, że samochód jechał inną trasą niż zwykle. Ulice, które mijali, stawały się coraz bardziej puste i nieznane. W pierwszej chwili pomyślał, że być może kierowca wybrał alternatywną trasę ze względu na ruch uliczny lub objazd. Jednak uczucie dyskomfortu zaczęło narastać. Mariana próbowała zajrzeć przez szybę, ale ciemność i puste ulice sprawiały, że wszystko było jeszcze bardziej niepokojące. Nagle samochód gwałtownie się zatrzymał. Mariana z bijącym sercem spojrzała na kierowcę. Patrzył na nią z wyrazem twarzy, którego nie potrafiła rozszyfrować. Zanim zdążyła zareagować, kierowca zawrócił i nagle Mariana poczuła panikę. Próbowała otworzyć drzwi, ale były zamknięte. Jego wysiłki, by wyjechać, poszły na marne. Sytuacja szybko stała się mieszanką zamieszania i terroru. Samochód jechał jeszcze przez kilka minut, ale poczucie zagrożenia było wyczuwalne. Kiedy w końcu ponownie się zatrzymał, kierowca nakazał Marianie wysiąść z pojazdu w zupełnie nieznanym miejscu. Przestraszona i nie wiedząca, co robić, wysiadła z samochodu, który szybko zniknął w porannych ciemnościach. Jej przyjaciele i rodzina, którzy z niecierpliwością czekali na jej przyjazd, zaczęli się martwić, gdy nie otrzymali żadnych wiadomości od Mariany. Początkowo myśleli, że może się po prostu spóźniła lub że Uber napotkał jakiś problem. Jednak gdy mijały godziny, a Mariana nie wracała, niepokój przerodził się w panikę. Połączenia na jego telefon komórkowy pozostały bez odpowiedzi, a wiadomości pozostały bez odpowiedzi. Z biegiem czasu brak komunikacji i nieobecność Mariany doprowadziły do rosnącego poczucia pilności i desperacji. Rodzina skontaktowała się z policją, która natychmiast wszczęła śledztwo. Ale to, co wydawało się prostą sytuacją, zaczęło zamieniać się w głęboką i niepokojącą tajemnicę. Ostatnie potwierdzenie lokalizacji Mariany miało miejsce, gdy weszła do Ubera, ale trasa, którą potem podążała, była zupełnie poza zasięgiem radaru. W mieście zawrzało w związku z apelami w mediach społecznościowych i intensywnymi poszukiwaniami. Społeczność zjednoczyła się, podejmując desperacką próbę odnalezienia Mariany, ale wskazówek było niewiele, a sprawa wydawała się coraz bardziej skomplikowana. Nagłe i niewytłumaczalne zniknięcie Mariany było dopiero początkiem serii wydarzeń, które pozostawiły wszystkich zaintrygowanych i pragnących odpowiedzi.
W miarę jak mijały dni bez żadnych wieści od Mariany, w mieście panował niepokój. Rodzina i przyjaciele, desperacko poszukując jakichkolwiek wskazówek, włączyli się w intensywną akcję poszukiwawczą. Pierwsze kilka dni poświęciliśmy na szukanie jakichkolwiek śladów Mariany w znanych miejscach, takich jak jej praca i miejsca, w których często bywała. Jednak czas i brak dowodów zaczęły robić swoje, a frustracja rosła. Sprawą szybko zajęła się policja, rozpoczynając od skrupulatnego śledztwa. Śledczy sprawdzili kamery bezpieczeństwa w miejscu, w którym Mariana była ostatnio widziana. Uchwycono zdjęcia przyjeżdżającego Ubera i wsiadającej Mariany. Ale trasa, jaką pokonywał samochód, pozostała tajemnicą. Kamery znajdujące się na trasie pokazywały, jak samochód się poruszał. Jednak ulice stawały się coraz ciemniejsze i opustoszałe, nie dając jednoznacznych informacji o celu podróży. Śledztwo skupiło się następnie na werbowaniu świadków. W całym mieście rozwieszono reklamy i zachęcano ludzi do zgłaszania wszystkiego, co widzieli lub słyszeli. Policja przeprowadziła wywiady z lokalnymi mieszkańcami, ale większość raportów nie dostarczyła przydatnych informacji. Tymczasem napięcie narosłe po zniknięciu Mariany pozostało nierozwiązane. Na miejscu pojawiły się media, które obszernie opisały sprawę. Doniesienia prasowe i telewizyjne pokazywały zdjęcia Mariany i opisywały jej zniknięcie, prosząc o pomoc opinię publiczną. Media społecznościowe stały się także polem walki informacyjnej. W hashtagach i postach proszono o kontakt każdą osobę posiadającą informację, a rodzina Mariany emocjonalnie apelowała, mając nadzieję na znalezienie wskazówki. Pomimo ciągłych wysiłków poszukiwania utknęły w martwym punkcie. Społeczność była coraz bardziej zdesperowana, a nadzieje zaczynały słabnąć. Ale determinacja rodziny i przyjaciół nie zmniejszyła się. Organizowali czuwania i spacery, aby przypomnieć opinii publicznej o sprawie i wywrzeć nacisk na władze, aby kontynuowały śledztwo. W obliczu rosnącego napięcia pojawiły się pewne mylące raporty. Niektórzy twierdzili, że widzieli samochód podobny do Ubera Mariany w okolicach miasta, ale opisy były niejasne i niedokładne. Inne zarzuty mówiły o dziwnym mężczyźnie w ciemnym samochodzie. Jednak bez konkretnych dowodów informacja ta nie doprowadziła do żadnych znaczących przełomów.
W miarę upływu czasu brak wiadomości oznaczał, że nadzieja stała się towarem deficytowym. Miasto spowijała niepewność, a wszyscy zastanawiali się, czy Mariana wciąż żyje i gdzie może być. Intensywne poszukiwania trwały nadal, ale wydawało się, że sprawa staje się zagadką, którą coraz trudniej rozwiązać. To właśnie w tym scenariuszu rozpaczy i wątpliwości miało nastąpić nieoczekiwane objawienie. Wkrótce miało nastąpić odkrycie, które miało wszystko zmienić, rozpoczynając nowy etap poszukiwań Mariany i dając kluczową wskazówkę do rozwiązania zagadki jej zniknięcia. Po wstrząsającym tygodniu poszukiwań, bez konkretnych rezultatów społeczność zaczęła tracić nadzieję na odnalezienie Mariany. Sprawa, która zaczęła się tak obiecująco, zdawała się utknąć w stagnacji, a rozpacz stała się stałym elementem życia bliskich Mariany. Brak odpowiedzi pozostawił głęboką pustkę i powszechne poczucie frustracji. Kiedy jednak atmosfera rozpaczy ogarnęła miasto, miało się wydarzyć coś nieoczekiwanego. Grupa poszukiwaczy skarbów, znana z eksploracji opuszczonych i starożytnych miejsc, postanowiła przeszukać zrujnowany dom na obrzeżach miasta. Dawno opuszczony i złowieszczo wyglądający dom był tematem lokalnych plotek, a grupa była zainteresowana sprawdzeniem, czy znajdują się w nim jakieś cenne lub ciekawe przedmioty. Dzień był pochmurny, a kiedy poszukiwacze skarbów przybyli na posiadłość, w powietrzu panowała niepokojąca atmosfera. W domu z wybitymi oknami i powybijanymi drzwiami panowała ponura atmosfera, jakby kryła tajemnice z innych czasów. Grupa weszła, oświetlając sobie drogę latarkami i przeszukując zakurzone, pokryte pajęczynami pokoje. Podczas eksploracji grupa znalazła ukryte pomieszczenie, do którego można dostać się jedynie przez sekretne drzwi za regałem z książkami. Obszar ten był częściowo ukryty i wyglądał na niedawno używany. Uwagę myśliwych przykuło odkrycie zniszczonego materaca i kilku pustych butelek na podłodze. Ale tym, co naprawdę przyprawiło grupę o gęsią skórkę, był widok zdezorientowanej i zszokowanej młodej kobiety leżącej w kącie pokoju. To była Mariana. Miała szeroko otwarte oczy, była wyraźnie zdezorientowana i przerażona, ale fizycznie była w dobrym stanie. Myśliwi natychmiast skontaktowali się z władzami, a policja przybyła na miejsce w krótkim czasie. Mariana została ostrożnie usunięta z pokoju i przewieziona do szpitala na badania lekarskie.
Wiadomość o odnalezieniu Mariany szybko się rozeszła. Rodzina, która przez wiele dni żyła w agonii i niepewności, przyjęła tę wiadomość z mieszaniną ulgi i nowych obaw. Fakt, że Mariana przeżyła, był wielką ulgą. Ale pytania o to, co się stało i jak znalazła się w tym domu, pozostały bez odpowiedzi. Miasto napełniło się nową falą nadziei i ciekawości. Śledztwo skupiło się teraz na zrozumieniu, w jaki sposób Mariana znalazła się w opuszczonym domu i co wydarzyło się podczas jej zniknięcia. Odkrycie domu i sekretnego pokoju wydawało się kluczowym elementem układanki, ale odpowiedzi dopiero miały nadejść. Podczas gdy Mariana wyzdrowiała, miasto z niecierpliwością oczekiwało odpowiedzi. Historia jej zniknięcia miała wkrótce przyjąć nowy obrót, a tajemnica opuszczonego domu zaczęła się odkrywać, odsłaniając warstwy złożonej i niepokojącej fabuły. Po ekscytującym odkryciu Mariany i powrocie do szpitala, uwaga skupiła się na rozwiązaniu tajemnicy jej zniknięcia. Śledztwo nabrało nowych kierunków, a szczegóły zaczęły wychodzić na jaw, ujawniając fabułę bardziej złożoną, niż ktokolwiek przypuszczał. Policja zaczęła przesłuchiwać Marianę, ale ona przeżyła widoczną traumę i miała trudności z przypomnieniem sobie jasnych szczegółów tego, co się wydarzyło. Jej pamięć była fragmentaryczna, naznaczona błędami i zamętem, ale w miarę postępów terapii i przesłuchań zaczęły wyłaniać się pewne szczegóły. Mariana ujawniła, że gdy samochód gwałtownie się zatrzymał, kierowca nagle podał jej narkotyki. Zmusił ją do wejścia do opuszczonego domu, który niedawno wynajmował tajemniczy osobnik. Przez czas utraty przytomności Mariana znajdowała się w stanie dezorientacji i strachu, nie rozumiejąc dokładnie, co się wokół niej dzieje. Śledztwo szybko skupiło się na tożsamości tego mężczyzny. Po wyśledzeniu samochodu i zbadaniu zapisów dotyczących wynajmu nieruchomości, policji udało się zidentyfikować najemcę opuszczonego domu. Był to mężczyzna nazwiskiem Wiktor Lemos, które pojawiło się w kilku dochodzeniach w związku z podejrzaną działalnością. Wiktor miał na swoim koncie drobne przestępstwa, ale do tego czasu było to nic w porównaniu z powagą sprawy Mariany. Dzięki identyfikacji Wiktora policja była w stanie zebrać dodatkowe dowody dotyczące jego działalności. Okazało się, że był zamieszany w szereg przestępstw, w tym porwania i wymuszenia. Dom, w którym odnaleziono Marianę, nie był tradycyjnym miejscem niewoli, ale raczej kryjówką, w której przetrzymywano ofiary w sytuacjach kontroli psychologicznej i manipulacji. Odkrycie Mariany odegrało kluczową rolę w powiązaniu Wiktora z tymi zbrodniami i dostarczyło dowodów potrzebnych do jego aresztowania. Mariana, pomimo traumy, powoli zaczęła wracać do zdrowia, otoczona wsparciem rodziny i przyjaciół. Poddała się leczeniu, aby uporać się z psychologicznymi skutkami swoich doświadczeń. Miasto odetchnęło z ulgą, ale przeżycia Mariany ponuro przypomniały o niebezpieczeństwach, które mogą czaić się w cieniu codziennego życia. Aresztowanie Wiktora Lemosa zamknęło sprawę i pozwoliło Marianie rozpocząć odbudowę swojego życia. Sprawa ta wywołała jednak pytania dotyczące bezpieczeństwa oraz potrzeby większej czujności i wsparcia dla osób, które stały się ofiarami podobnych sytuacji. Miasto zjednoczyło się wokół Mariany, oferując wsparcie i solidarność, gdy stała przed długą drogą powrotu do zdrowia. Historia Mariany i jej zniknięcie stały się symbolem odporności i wezwaniem do świadomości. Rozwiązanie sprawy zakończyło się sukcesem, ale doświadczenie Mariany pozostawiło trwały ślad w każdym, kto ją śledził. Narracja o jej zniknięciu i ratunku w mocny sposób przypomina, że nawet w najciemniejszych sytuacjach prawda może w końcu wyjść na jaw, przynosząc sprawiedliwość i nadzieję. I to była dzisiejsza historia, ludzie. Mamy nadzieję, że poruszył wasze serca równie mocno, jak poruszył nasze. Jeśli ci się spodobał, nie zapomnij go polubić i udostępnij znajomym i rodzinie. I oczywiście, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, poświęć ten moment, aby zasubskrybować kanał i aktywować dzwonek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych kolejnych ekscytujących i inspirujących historii. Dziękujemy, że śledzisz nas aż do tego momentu. Skomentuj poniżej, co myślisz o tej historii i czy masz podobne doświadczenia, którymi możesz się podzielić. Z przyjemnością czytaliśmy każdy komentarz i poznawaliśmy historię Twojego życia. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu dbajcie o siebie i nigdy nie przestawajcie wierzyć w siłę historii życiowych. Do później.